Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj zobaczymy sobie co ciekawego w miłości na najbliższe trzy miesiące. Jest to czytanie bez większego terminu, także w jakimkolwiek dniu będziecie to oglądać, będzie to czytanie na kolejne trzy miesiące. Dzisiaj mamy siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc jeśli to oglądacie dzisiaj, no to na najbliższe trzy miesiące. Jeśli to oglądacie kiedyś w przyszłości, to również policzcie sobie kolejne trzy miesiące. Kochani, miłość dla barana. Zobaczymy co u singli, zobaczymy co u osobach w związku. Ja Wam, kochani, od razu powiem, jeśli wszystko jest w związku w porządku, to nie szukajcie we wróżbach, wiecie, jakichś tutaj problemów na siłę, że coś się na pewno dzieje. Jak jest wszystko w porządku, to, to jest wszystko w porządku. Karty zazwyczaj stawiamy dla, w przypadkach, gdzie coś tam w związku zgrzyta, że tak powiem. Ale najpierw zobaczymy, kochani, co dobrego u singli. Także patrzymy, patrzymy, co u baranów singli na najbliższe trzy miesiące. Już patrzymy, co dobrego u Was, baranki. Co dobrego u baranków singli. Ciekawe bardzo. Słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawe, um, ciekawe karty macie. E, tu aż mi się, aż mi się e, przestawiły, że tak powiem. E, także jest, jest, e, ja bym powiedziała, że jest fajnie. E, I słuchajcie, już Wam mówię, co ciekawego. Jeśli chodzi o baranka, baranki single, e, słuchajcie, e, mam wrażenie, że y, jeśli wybieracie się przez najbliższe trzy, najbliższe trzy miesiące um, albo do domu rodzinnego, słuchajcie, albo do miejsca, gdzie się wychowaliście, gdzie się urodziliście, um, to może być tak, że tam kogoś poznacie, ale nie może to nawet nie być konkretnie na przykład w domu, czy jak będziecie się spotykać ze znajomymi, może to być w podróży do tego miejsca. Um, I słuchajcie, tutaj baranki single pokazuje mi się poznanie kogoś właśnie w podróży albo poznanie kogoś przez internet. Czyli tutaj ja bym powiedziała, że y, są takie dwie możliwości w zależności od tego, y, czy się rzeczywiście gdzieś wybieracie, czy, czy po prostu będziecie szukać internetowo miłości. Um, I słuchajcie, mi się pokazuje przede wszystkim, że jest to zakochanie, są to randki, um, jest to spotykanie się z bardzo fajną osobą.
Ale jednocześnie, słuchajcie, coś trzeba zakończyć, co było w przeszłości. Czy to jest jeszcze związek, który na przykład się w jakiś tam sposób jeszcze toczy, tak? Jeszcze coś musimy wyjaśnić. To, kochane baranki, tu się pokazuje bardzo, bardzo um, konkretnie, że to już trzeba zakończyć raz na zawsze. Um, jeśli, słuchajcie, jest tak, że zakończyliście już jakiś związek wcześniej i po prostu coś, coś, słuchajcie, jest tutaj, um, może nie tyle nie tak, ale emocjonalnie jeszcze tego nie zakończyliście, to też, kochani, już czas na to, żeby, żeby zostawić przeszłość w przeszłości, bo powiem Wam szczerze, że y, ta osoba, którą poznacie, kochane baranki, jest fajna, jest, y, pokazuje się jako sympatyczna, sympatyczny człowiek. Y, czy oglądają mnie baranki mężczyźni, czy kobiety, to ta osoba, którą poznacie, pokazuje się jako fajny człowiek, jako osoba, którą, o którą warto, warto powalczyć, warto się nią zainteresować. Natomiast słuchajcie, jeśli, um, jeśli będzie tak, że nie zakończycie tej przeszłości, to może dojść do bardzo, bardzo, słuchajcie, niefajnych rozmów. Może dojść do sytuacji, gdzie będzie dużo wyjaśniania, tutaj mi się pokazuje, um, takiego tłumaczenia się bez sensu trochę. I słuchajcie, tłumaczenia się i osobie, z którą zakończyliście związek, i osobie, z którą zaczynacie związek, więc tutaj, tutaj po prostu uważajcie na to. W ogóle mi się pokazuje, słuchajcie, rada od kart wyroczni. Macie kartę, która mówi o tym, że należy po prostu być może wręcz kogoś zablokować, bo ta osoba przysyła Wam dosyć nieciekawą energię, dosyć niefajną energię, także może czas, czas po prostu raz na zawsze to zakończyć. A słuchajcie, kochane single, rada od kart, od kart Tarota to jest koło fortuny. A koło fortuny będzie oznaczało, że osoba, którą poznacie i osoba, z którą zakończacie w tym momencie jakieś ewentualnie związki, jest osobą, z którą macie związek karmiczny, z którą macie lekcje karmiczne. Bardzo często, słuchajcie, jest tak, że te związki karmiczne mogą się skończyć i czasami naszą karmą, naszą lekcją karmiczną jest właśnie odpuszczenie, zakończenie i postawienie granic. E, więc przy tej karcie ja bym powiedziała, że w zależności od Waszej sytuacji może to być zakończenie związku, odpuszczenie um, tego poprzedniego, zrozumienie, że nie zmienicie nic, że tak po prostu było i tak będzie. Um, I słuchajcie, to jest też karta, która mówi o tym, żebyście korzystali z okazji, e, że okazja na poznanie kogoś fajnego może się właśnie przydarzyć już niedługo. Um, I nie rezygnujcie z tej okazji. Po prostu, um, po prostu, że tak powiem, bierzcie sprawy w swoje ręce i, i niech się dzieją piękne rzeczy. Um, kochani, a teraz patrzymy, co u, um, w związkach. Ale tak jak powiedziałam na początku, baranki, związki tylko i wyłącznie no problematyczne, tak? Związki, w których coś tam się dzieje. E, tak jak powiedziałam na początku, jeśli jest wszystko w porządku, to baranki nie na siłę, na siłę nie szukajcie problemów. Um, po prostu, po prostu ich nie szukajcie. Coś mi się tu, słuchajcie, karty mi się odwróciły. Ciekawe, bo ja zazwyczaj nie stawiam um, odwróconych kart. Także jest to ciekawa, ciekawa sprawa. Już patrzymy, patrzymy co, yy, co dalej. I słuchajcie, już patrzymy, co baranki, które mają, słuchajcie, fajne karty macie. Baranki, które mają związki, e, są w związkach, ale to są, słuchajcie, związki, które są e, najprawdopodobniej albo już długotrwałe, to się będzie odnosiło najbardziej do tych osób, albo długotrwałe związki, albo małżeństwa. E, tutaj przy małżeństwie, wiecie, nie zależy od, tutaj nie jest ważne, ile to małżeństwo trwa, po prostu małżeństwo. Słuchajcie, jeśli Wy się decydujecie na przykład, jesteście w związku, decydujecie się na, na małżeństwo, to słuchajcie, może być tak, że na przykład zastanawialiście się nad y, zalegalizowaniem związku, zastanawialiście się nad tym, y, czy to warto, czy to nie warto, bo tu jest, słuchajcie, przy związku jest bardzo dużo decyzji. Um, I to jest tak, jakbyście, wiecie co, już stali, że tak powiem, w tym małżeństwie, czy w zalegalizowaniu związku jedną nogą, ale coś Was tutaj trzyma. I powiem Wam szczerze, ta karta, która mi się odwróciła, to jest wisielec, czyli jeśli rzeczywiście się zastanawialiście, jeśli nie było tej decyzji, jeśli nie było pytania w ogóle, to może się okazać, że pytanie będzie. Pytanie będzie i powiem Wam szczerze, walnie Was to pytanie po prostu jak grom z jasnego nieba. Bo jeśli rzeczywiście czekałyście, czy czekaliście jakiś czas na kobietę, na mężczyznę, z którym chcecie spędzić resztę życia, no to baranki, powiem Wam, że po prostu się nie będziecie spodziewać tego. Nie będziecie się spodziewać takiego pytania, ale ja mam wrażenie, że powiecie tak i ja mam wrażenie, że słuchajcie, z tych kart ja bym powiedziała, że to jest ta osoba. To jest ta osoba, która jest Wam przeznaczona, to jest ta osoba, z którą, z którą być powinniście. Ten wisielec przy tym czekaniu, wiecie co, ja mam wrażenie, że to pytanie może być również spowodowane czymś, co się wydarzy w Waszym życiu. Czyli to jest czasami tak, że na przykład, ym, na przykład y, dzieje się coś niezbyt fajnego w życiu kogoś innego, naszych przyjaciół, naszej rodziny i to nam y, daje do zrozumienia, że nie ma na co czekać, że trzeba korzystać z życia. I dzięki temu zadajemy to pytanie. Słuchajcie, jeśli chodzi o decyzję, y, to karty mówią: posłuchaj swojej intuicji. Nie analizuj, dlatego że przy analizowaniu, zwłaszcza związku, zwłaszcza uczuć, może się okazać, że um, serce będzie mówiło coś zupełnie innego niż logika, a tutaj karty mówią: idź za sercem. Jeśli trzeba, to się zatrzymaj na chwilę, posłuchaj tego, co ci mówi ciało, posłuchaj, co ci mówi serce, Ale idź, idź za głosem, idź za, idź za swoim głosem. I słuchajcie, karta od, ym, karta od e, wyroczni to jest karta, e, karta ziół, karta e, kuchni. Bardzo często to oznacza e, coś takiego, że po prostu musimy zacząć się trochę zdrowiej odżywiać, musimy zacząć ym, troszkę zdrowszy tryb życia. E, I to nam da siłę na bardzo, bardzo długi czas. Także kochani, wszystkiego dobrego. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia, kochani, w kolejnym filmiku.